Dzień dobry, witajcie moi drodzy w serii od zera do milionera i Pet Simulator X.
Docela za mnou takové.
Także zapraszam serdecznie moi drodzy, będziemy tutaj, a to jest Unknown Stand.
Počkej, to je z toho Já má nic, to jde reonu.
Co to znaczy unknown? O, możemy sobie pieniądze wziąć. Zostawcie lajka i musimy wybrać sobie jakieś stanowisko tutaj. Tu jest, gdzieś jest.
Jo, já jsem seller, ale prostě, když dělám prostě nějaký proof s někým, tak další trade vždycky dám do indexu banán.
Mówią po polsku, patrzcie, nawet tu Polacy są. Unclaimed stand. No, panowie, czy ja mogę coś tu zrobić? Co jest, słuchajcie, czemu to nie działa? Czy tu są jakieś błędy? Patrzcie, coś się popsuło. Co jest? Chyba że moje stanowisko już jest unknown stand, unknown stand. Coś mi się nie ładuje. A, jakieś problemy. Pomocy. Pomocy. Ała. No dobra, słuchajcie, udało mi się coś zrobić, ale wydaje mi się, że tutaj są jakieś błędy, czy coś takiego, bo popatrzcie, dziwny błąd tutaj znalazłem. Unclaimed stand, a nie mogę, a niby jest, że nikt tutaj nie jest na stanowisku, a tak naprawdę, jak widzicie, jest tutaj jakby widok tego stanowiska różny. I nie mogę tu nic na przykład go claimować. No dobra, ale to jest mój. Nazbierałem już 38,6 biliona. Pytanie teraz, słuchajcie, bo ja bym posprzedawał sobie, na przykład sprzedałbym może nie egzotyczne pety, ale te, które zdobyłem, czyli na przykład te Doodle Agony. Pytanie tylko, ile one są warte. Jestem ciekaw. No tutaj są ludzie bogaci, są i biedni, więc zobaczymy. Jestem ciekaw, czy, słuchajcie, ktoś kupi za 1 bilion. Nie wiem szczerze, jakie są ceny. Może przejdźmy się. To kosztuje 16. Ktoś sprzedaje za 750 milionów takiego peta. Ej, to jest drożyzna. I to normalny. Ja sprzedaję lepszego za tego. I to jeszcze HC Worldów. Tu ktoś sprzedaje takie pety. Ciekawe. Tu ktoś sprzedaje złote te. Ciekawe, czy jakby skupić te huge pety. Tu mamy znowu rainbowki. Tu mamy... Nikt nie ma... Słuchajcie, mało w ogóle tutaj ludzi jest na tym świecie. Chyba będziemy musieli zmienić miejsce. Bo z tego co widzę, to tutaj jest słabo. Jest bardzo słabo. To zmienimy miejsce. No, tutaj jest więcej ludzi. Zobaczymy, co oni tutaj sprzedają, słuchajcie. No, takie rzeczy, tu prezenty, tu kod. Mogę to, słuchajcie, włączyć. Unclaimed stand. Czy ja mogę tutaj coś zrobić? Czemu to jest unclaimed i ktoś tu niby siedzi? Dobra, tutaj też mogę? Nie mogę, słuchajcie.
What?
What? What, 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 what?
No patrzcie, tu jest stanowisko jakieś za 200 koła. Tu jest też unclaimed. To ja nigdzie nie mogę stanowiska zrobić, bo są jakieś błędy. Co oni tutaj... Okej, no za 1,6 biliona sprzedają takiego. No okej, 400 milionów. Taki pet 400 milionów? Okej. Ciekawe ceny, słuchajcie. No dobra, ja muszę tutaj na uboczu. Też nie mogę, słuchajcie. Dziwne to jest. To są jakieś dziwne błędy i nie można tutaj stanowiska potem robić. I nikt nie sprzedaje hardcore petów. Tak w ogóle.
Бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно.
Ej, no słuchajcie, przez ten dziwny błąd ja nie mogę tutaj robić serii.
Вбивай мене і крила
No nie, mam nadzieję, że to naprawią. Tu jest unclaimed. Co w takim przypadku zrobić, słuchajcie? Dziwne to jest, słuchajcie. No patrzcie, tu też nie możemy nic zrobić.
ال rainbow 450 مليون سعره بالموقع، يعني هذا موقع اللي معي. وال gold 120.
Słuchajcie, bieda, no i co teraz? Co teraz? Jak żyć? Jak tyć?
одною
Zbierzmy sobie te gemy.
і ніжно.
No niestety, niestety, moi drodzy, jest lipa.
Вбивай мене і крила так важко.
No nic, do zobaczenia.